Bo
Dzięki, to dzięki temu chyba wykręciły ten
No, no bo wiesz, jak się wpierdoli, to wiesz, nie wiadomo co by było, a wiesz. Zapisywałem, tylko poleciałem na wprost tam, nie wiem, to zachód widział, no ale to takie.
Ale było
Zacząłem kręcić zero dwa, zero trzy, zero pięć, robisz zwitę, już nie miałem nic.
no, takie półtora do dwóch było.
Ale to było poszarpane, kupię to było.
Tak, tak.
To było płaskie.
Czy nie, to, to jak było poszarpane na początku, ale jak
No. No. Jak?
Przykładaliśmy to
Jak będzie tak na żarze jak dziś tu, to tak słabo, południe,
No. Nie, no to...
Jutro to już południe?
może południe, to tam będzie tumult ludzi, tam będzie kurwa.
Może tylko dociągasz, kurwa, nie będę tam wlatywał, bez sensu.
Nie, tutaj słyszałem, że się rozmawiało.
Tak latamy na...
To nie jest trudne, tylko jest kurwa ciasne.
Na stabil,
Jak jest
Jasne raz,
stabil, stabil to...
przysne południe, dwa glide, dwa glide już jest przerąbane.
wiesz, słuchaj, jeżeli tam się lata, to nie jest problematyczne.
Już się nic nie złapie, kurczę, już trzeba szybko odpalać, póki nikt się jeszcze nie rozłoży, trzeba próbować.
No, no to o to chodzi, ale wiesz, dla niektórych, którzy próbują na przykład z góry, z południa, to jest, to jest, wiesz, ja czasami też mi się nie chce schodzić na półkę i lecę z tej góry, nie? No ale
A to, ale to
Misiek, czekaj, słuchaj.
przechodzi się.
co, przy jednym metrze, półtora, dwa to już jest takie, kurczę,
O.
A dobra, to jak jest, to czekaj, to ja już się
dwójka to już jest taka trochę, kurczę, nie wiadomo do końca, nie?
No to No, dobrze.